Trener Zbigniew Raubo z nami przed walkami ćwierćfinałowymi, w zasadzie przed walką Dawida Jagodzińskiego, jeżeli chodzi o występy Polaków. No mieliśmy okazję już zanalizować walkę Tomka Dawida wczoraj na gorąco. No to teraz pytanie o Igora. No niestety 3 rundy przegrane, 2 liczenia. Boli ta porażka, ale też to jest taka trochę dumna porażka, bo nie można powiedzieć, że Igor przeszedł obok walki.
Po pierwsze chciałem przeprosić, że wczoraj nie udzielałem od razu wywiadu po walce, ale autobus czekał i to był ostatni <laughs> autobus i wszyscy na nas krzyczeli, gdzie polska ekipa i dlatego wczoraj na gorąco nie udzielałem. Jeszcze raz przepraszam i ciebie, Piotrze, i kibiców, nie, żeby ktoś nie pomyślał, że chowam głowę w piasek, ale taka była sytuacja. Walka Igora. Ja powiem tak, że zawsze wolałem wygrać po bardzo brzydkich pojedynkach i ze wstydu schodzić z ringu wygrany, niż bojowo po pięknej walce przegrać, nie? Igor, powiem tak, zrobił swoje, nie? Bo 90% zawodników po tej sytuacji w pierwszej rundzie by powiedziało mi w narożniku w przerwie: dziękuję panie trenerze, idę do domu, a Igor pokazał charakter, pokazał chęć woli walki i pokazał się kibicom z jak najlepszej strony, mimo że walkę przegrał na własną prośbę, na własne życzenie, bo robił wszystko, czego nie powinien robić. A ostatnie 40 minut walki, 40 sekund walki pokazało, że mimo że wiedział, że przegrywa, że już jest na straconej pozycji, rzucił wszystko na szalę i on to mógł przegrać przez bardzo ciężki nokaut, <laughs> ale też mógł to wygrać, nie? I chwała Igorowi za postawę. Mam nadzieję, że kibice nie będą obrażeni, czy nie będą źli na nas za występ tutaj na tych mistrzostwach, bo tak jak mówiłem, że my przyjeżdżamy wszędzie, wjeżdżamy wygrywać. Tak Igor pokazał, że on naprawdę, mimo że był słabszym zawodnikiem, on chciał do końca wygrać.
Nawet rozmawialiśmy jeszcze tutaj przed wywiadem, że niektóre rzeczy na sali można poprawić, charakteru raczej jest na sali ciężko poprawić, ale akurat o ten charakter, jeżeli o Igora chodzi, możemy być spokojni, a przecież wszyscy wiemy, że to jest zawodnik z naprawdę dużym potencjałem i wciąż przecież młody pięściarz, więc no, skazywanie go gdzieś na niebyt byłoby nieracjonalnym zachowaniem.
Nie no, byłoby to niepoważne, że skazywać wicemistrza Europy, co by nie było, i mistrza Unii Europejskiej na jakieś tam odstawienie, a wiedząc, że przegrywa, zaryzykował, pokazał charakter, to co powiedziałeś.
I mistrza Unii Europejskiej.
Pewne rzeczy się ma, albo się ich nie ma. Igor pokazał, że ma charakter i bądźmy dobrej myśli, wiele, wiele jeszcze fajnych chwil przed nami. Nie wszystko się skończyło, to się skończył pewien etap przygotowań do Igrzysk Olimpijskich. Jednych i mam nadzieję i drugich w Tokio, że to jest jakiś fajny mój początek drogi, bo ja jestem kilkanaście chyba już miesięcy, 11 miesięcy trenerem kadry, ale mam tą satysfakcję, że jednak obudziłem tego ducha walki w polskich zawodnikach. Nie zawsze mi to wychodzi tak, jakbym chciał. Nie zawsze zawodnikom wychodzi tak, jakby chcieli, ale chyba nikt z kibiców mi nie zarzuci jednego, mi i naszym zawodnikom, wszystkim reprezentantom, którzy startują, że chowamy głowę w piasek, że chowamy w narożnika, że uciekamy, że nie podejmujemy walki, nie? My po prostu dzisiaj jeszcze przegrywamy pojedynki. Przyjdzie czas, że będziemy wygrywali, ale to, co pokazał Tomek Jabłoński w walce, że nie wszystko mu wychodziło, końcówkę chciał, brakło po prostu może 10, 15, 20 sekund, żeby tą walkę wygrać, nie wyszło i też można mieć pretensje do Tomka o jedno, że za mocno chciał. Ale czy takiego zawodnika można ganić, że za mocno chce? Chciałbym mieć więcej takich Jakubowskich, więcej takich Jabłońskich w zespole, którzy będą chcieli bardziej niż potrafią.
No i teraz wiadomo, jeżeli chodzi o Igora, o Tomka, przygotowania gdzieś tam pod te turnieje kwalifikacyjne, tak, bo też nie ma co wpadać w czarną rozpacz zdecydowanie, bo ta droga do Igrzysk Olimpijskich, żeby była jasność, nie jest jeszcze zamknięta, ba, przynajmniej ja tak myślałem, że tak w dużej mierze łatwiej będzie uzyskać kwalifikacje z tych turniejów niż z tych mistrzostw paradoksalnie, no bo w średniej wadze tylko trzech, tak, wchodzi do igrzysk, w ciężkiej wadze tylko jeden, więc pomimo tych porażek w dalszym ciągu powinniśmy patrzeć z jakąś tam nutką optymizmu w przyszłość, bo ja uważam, że absolutnie Tomek, Igor na igrzyska mogą pojechać, a nawet mi się pokusiło stwierdzenie, że pojadą, a o Dawidzie to jeszcze za chwilę.
Z typami na igrzyskach byłbym spokojny, ale Piotrze, nie wiem, czy wiesz, że polska kadra to nie tylko Tomek, to nie tylko Igor, to jest jeszcze kilku fajnych zawodników. Tam za plecami jest jeszcze Mateusz Polski, brązowy medalista Igrzysk Europejskich, jest Dawid Michelus, jest Mateusz Tryc, jest Dawid Jagodziński, jest jeszcze Roger Hryniuk, jest jeszcze Paweł Wierzbicki. To są wszyscy zawodnicy, którzy gdzieś tam nie są spisani przeze mnie na żadną odstawkę czy coś, bo przed nami wiele, naprawdę wiele fajnych chwil i kibice naprawdę będą zadowoleni. Może nie za miesiąc, za dwa, ale za jakiś czas będą mieli wiele, wiele momentów, będą dumni, że mamy takich, a nie innych bokserów. Ale co do kwalifikacji, eliminacji, które są dla mnie bardzo i to bardzo niezrozumiałe, chyba dla samego AIBA też niezrozumiałe, bo jeżeli z tych mistrzostw świata w wadze ciężkiej kwalifikuje się mistrz, w superciężkiej mistrz i może być to rzeczywiście bardzo śmiesznej sytuacji, że mistrzowie świata mogą się nie znaleźć na Igrzyskach Olimpijskich.
Albo mistrzowie Europy na przykład.
Albo mistrzowie Europy mogą się nie znaleźć na Igrzyskach Europy, Igrzyskach Olimpijskich i to jest chore, ale nie ja będę leczył AIBA. Mam nadzieję, że kiedyś ktoś rozsądnie podejdzie do tematu, a nie katować zawodników ciągłymi turniejami, bo wystarczy Europa tu dostanie lanie i to chyba dość sromotne, bo Igrzyska Europejskie, Mistrzostwa Europy, Mistrzostwa Świata, trzy imprezy w bardzo krótkim czasie, w odstępie czasu. To jest, no, ktoś chyba nie do końca wiedział, co robi i nie do końca wiedział, jak robi. A później kolejne trzy turnieje kwalifikacyjne Liga WSB. Niezrozumiałe.
No tak, ale to już jest taka choroba, z którą faktycznie musi sobie AIBA poradzić. No i wracając do mistrzostw, no to oczywiście Dawid Jagodziński, przed którym jutro pojedynek o półfinał, o strefę medalową, walka z Filipińczykiem. No i zadałbym to pytanie, które z reguły zadaję. Czego się po Dawidzie powinniśmy spodziewać? No bo jeżeli chodzi chyba o stronę mentalną, no to on będzie już o wiele w lepszej kondycji. Chyba pora naprawdę uwierzyć w tego zawodnika, bo to, co na przykład publikowaliśmy, ta tarcza z trenerem Buczyńskim, no to Dawid tam jest naprawdę niebywale szybki. Potrafi bardzo ładnie kończyć swoje akcje, zwłaszcza gdzieś tam ciosami na dół. No i chyba pojawia się taka lampka w samym Dawidzie, no bo trener z bliska go obserwuje, że kurczę, no ja mogę z tymi najlepszymi boksować, mało tego, mogę z nimi wygrywać.
Powiem tak. Może to będzie nudne te moje wywiady, że ja ciągle powtarzam, myśmy tu naprawdę przyjechali wygrywać, a nie być. I na każdy turniej, na każde zawodach, gdzie jestem, polscy reprezentanci już widać przyjeżdżają i chcą wygrywać. Dawid Jagodziński, Jagoda.
Mówiłem wczoraj, z każdym może wygrać, z każdym może przegrać. I przed tą walką dokładnie powiem to samo. On nie może wygrać, może przegrać. No na pewno nie może zremisować i nie chciałbym tu być ekspertem jakimś, że na pewno trafię wynik, bo może wygrać albo przegrać. Jedno jest pewne, Jagoda wyjdzie tą walkę wygrać. Co z tego wyjdzie, naprawdę nie wiem, bo nie mam głowy Jagodzińskiego, no i całe szczęście. <laughs> Nie mam głowy, mam swoją i wiemy, że Jagoda chce. Wczoraj pokonał medalistę Mistrzostw Europy. Przed nim kolejny zawodnik, który gdzieś tam wyskoczył z księżyca, pokonał numer 1 na świecie Meksykanina. Także to nie jest jakiś tam przypadkowy jakiś zawodnik z dziką kartą. To jest kolejny dobry reprezentant, zawodnik. I teraz jutro decyzja dnia, decyzja głowy zadecyduje, kto zdobędzie medal.
A już tak analitycznie podchodząc do tej pierwszej walki Dawida, co było dobre, a co należy poprawić? Bo były momenty, kiedy Dawid faktycznie fajnie tam atakował kombinacjami i to na plus, ale były momenty takie, w których przestrzeliwał tymi ciosami sierpowymi i to troszeczkę bolało i chyba jeszcze szybsze nogi muszą na Filipińczyka być.
Jagoda po tych dwóch fajnych rundach chciał całemu światu udowodnić, że on ubije tego Bułgara, nie? No Bułgar był szybszy i tam trzecią rundę przegrał, nie wiem dlaczego, bo dla mnie tą rundę trzecią też powinien wygrać, ale Jagoda, jego ponosi fantazja, nerwy, że chce jeszcze lepiej niż potrafi. Trochę się pogubił w tej trzeciej rundzie, ale tak jak mówię, ja nie oceniam zwycięzców. Wygrał fajnie, nie miałbym nic przeciwko temu, jakby tutaj wygrał też dwie rundy, jedną może przegrać. Ale naprawdę wychodzimy po to, żeby zdobyć medal, wygrać walkę.
I pytanie końcowe, jakie plany na ostatnie kilkadziesiąt godzin przed walką? Lekki trening pewnie, tak, kontrola wagi, żeby nie trzeba było tam się rano jeszcze, jutro rano dusić na ważeniu. No i w zasadzie tyle, bo już w tej chwili to gór się nie będzie przenosiło.
W ostatnim czasie nie przypominam sobie zdarzenia, żeby nasz zawodnik musiał rano robić wagę. To jest raz, także rano na pewno nie będziemy biegać. Trenujemy o godzinie między 15 a 16. Tak jak jutro będzie walka, czyli 24 godziny przed walką. Rozgrzewka. Dawid tam chyba ma pół kilo nadwagi, to jest spacer, ale swoje na treningu musi zrobić i zrobi to rzetelnie, jak zwykle. I czekamy na pojedynek.
Czyli krótko i kończąc, jutro wojna z udziałem Dawida, który właśnie tutaj zmierza w naszą stronę.
Tak, zapraszam na wojnę Dawida.
Dziękujemy.
Dziękuję.